Drugi pojedynek grupy B World Championship Series Challenger. Let's go. Zobaczymy, jak rozpocznie się ta awantura. W dolnym lewym rogu Francuz PtitDrogo, obecnie bez drużyny. No nie może się dobić do żadnej. Mimo że fantastyczny człowiek. Natomiast jego przeciwnikiem DnS, tak jak mówiłem, człowiek, który zna polski, no przynajmniej kilka słów, kilka zwrotów. Ziemniak, Kraków główny, piwo. I to mu w sumie wystarczy do przetrwania. A jednak nie ma żadnego Cannon Rusha, nie będzie żadnego dziwnego, prędkiego zaskoczenia. No PvP mnie przyzwyczaiło ostatnimi czasy do tego, że w zasadzie coś się nie wydarzy na początku i tak można to czasami wyrzucić do kosza. Przewaga jednego może się za chwilę obrócić na korzyść drugiego. To jest bardzo dziki matchup. Niełatwy do przewidzenia. Nawet jeżeli wydaje się, że początkowo ktoś ma lepszą strategię na przeciwnika, co jest oczywiście też dziełem przypadku, no ale nawet jeżeli ktoś ma taką, powiedzmy, przewagę koncepcyjno-teoretyczną, to czasami i tak przegrywa. Ale to może i dobrze, bo jakby zawsze wygrywał ten, kto akurat trafił lepszą taktykę, no to też by było trochę niedobrze. A, jest, już jeden jedzie na górę, drugi na dół. Już się zaczyna kombinatoryka. A, DnS chyba sprawdza, czy jest proxy. Nie, DnS stawia sobie pylona póki co. Ten drugi pylon często jest ustawiony poza bazą i Drogo widzę, że się nie będzie patyczkować. Od razu wjeżdża z proxy na grubo. No i ciekawe, czy DnS to obroni. No jedno jest pewne, jeżeli proba tutaj została przy tym pylonie i jest w dodatku tak ustawiona, że no z takim, ona tak stoi z celem, to od razu widać, czy człowiek, czy proba stoi z celem. To celem tej proby pewnie będzie robo, inaczej byłbym zdziwiony. Ale teraz najważniejsze. Probka DNS-a przyjechała do Drogo, no tak w miarę wcześnie, tak powiedzmy, tak 1:50, druga minuta. Natomiast probka Drogo wjechała od dołu. To już widać ten kąt wjazdu, bo tu gracze progamerzy też z kątomierzem cały czas przy komputerze, to nie ma innej możliwości. Wjechała mniej więcej druga minuta, 10. sekunda i to już Francuzowi nie pasuje, już ta bagieta się troszeczkę tam musi zastanowić. Co jest nie tak? Coś inaczej jest. Coś wisi w powietrzu. Ach, i zauważy proxy Robo. No i to jest to, o czym mówiłem. No nigdy nie wiesz, na co trafisz. A jest proxy Robo zauważone, jak te stalkery od razu skierowane w kierunku pylona. Tymczasem dwie adeptki lecą, ale czy dolecą? Czy zostaną zauważone? Zostaną zauważone, będą bronić tego pylona. A, DnS robi też koło swojego. O Jezuniu, no to jest ciekawe. Bo oczywiście Drogo chce kupić czas dla Immortala, żeby został wybudowany. W przeciwnym wypadku Stalkery zniszczyłyby pylona i całe zagranie rozpadłoby się jak piniata. O, ale są cztery stalkery, cztery stalkery z reguły sobie z Immortalem w miarę radzą, ale tutaj jest jeden z nich ranny. No i teraz najciekawsze, kto to wygrał, kto to przegrał. Drogo odpycha.
póki co przeciwnika z tego miejsca. Co więcej, DNS nawet chyba niepotrzebnie zrobił tutaj pylona. No i to jest ciekawe. Co teraz? Co dalej? No Drogo sobie radzi, ale wygrać jeszcze nie wygrał. Bo przecież DNS też idzie w swoje własne robo. No bardzo niebanalny scenariusz. Jeszcze sprawa nieprzesądzona. Ale cały czas Drogo chce atakować. Jeszcze więcej stalkerów ze strony DNS, a on za chwilę będzie mógł wjechać może nawet w tego Warprisma. Ale nie zaczekał na swojego Immortala. No i teraz, no co teraz właśnie, panie Francuz? No jeden i drugi jest Francuzem. Sytuacja wydaje się prezentować minimalnie, minimalnie lepiej dla Drogo. Po prostu on miał lepsze wymiany, dlatego tak uważam. No i jeszcze kolejnego stalkera ubił. 4 stalkery za adeptkę do tej pory. No i jeszcze tamten pylon. Bardzo szybko zakończy się ta mapa z tego co widzę. I jeden i drugi napiera. No ale póki co siła przebicia Drogo nie jakby lepsza. Ujujujujuj! No to umoczył już całego kalosza DNS. Nie było Warprisma, nie było niczego. No i Drogo w kierunku zwycięstwa. No nic. Nie ma najmniejszych szans moim zdaniem DNS na wygranie tej mapy. Jeszcze ładne mikro, Drogo. Więcej jednostek. No i teraz ostateczna desperacja. O, nawet pylon przy gatewayu zniszczony. Nawet DNS już nie robi Immortala, mimo że ma pieniądze. Okej, teraz rozpoczął jego produkcję. No i Immortal pokonuje Immortala. GG, DNS poddaje. I Drogo obejmuje prowadzenie. No on jest faworytem w tym starciu oczywiście. Może nie takim gigantycznym, może nie takim mocnym, ale jest faworytem. A ja to zawsze lubię PvP, bo to dynamiczny matchup i od razu wiadomo, kto komu liścia sprzeda. Zatem jeszcze chwila i będziemy wchodzić na drugi plac boju.
DNS prosi o chwilkę przerwy. No to zaczekamy. Co się wydarzyło w pierwszym meczu, że tak szybko? No, Skillos zaryzykował i w zasadzie tyle. Rozpadł się, można by powiedzieć. O, Dan SkyCK, bardzo dziękuję, że kupiłeś suba Mati Clock. Mati Clock, witamy w gronie subów po raz chyba drugi, mam wrażenie, już. Także dziękuję bardzo Dan SkyCK, pozdrawiam, witamy. Piękna sprawa, to jest 200. subskrybent w tym momencie na kanale. No i piękna liczba, piękna wartość. Dobrze. Drogo gotowy, DNS jeszcze sekunda. Pewnie myśli o taktykach. Kto to ten DNS? DNS no to jest francuski protoss. Co by ci tu więcej o nim powiedzieć? <laughs> Może zajrzyjmy na profil tego zawodnika. Adrien Bouet, 23 lata, Francuz, drużyna Cascade. Do tej pory wygrał ponad 50 tysięcy dolarów z turniejów rozmaitych. Fajny gość. Kręcone włosy, taki trochę mocniej opalony, ale podobno Francuz. Dobra. Let me know when ready. O, i startujemy. <clears throat> King's Cove. Duża mapa, ale też się tutaj ja osobiście Prox spodziewam. Zobaczymy, jakiej wersji. Po wersji oczywiście tylu, ilu protosów. W górnym lewym rogu w kolorze niebieskim PtitDrogo, w dolnym prawym DNS. DNS drużyny Cascade. No, pierwsza mapa była bardzo, bardzo prosta. W założeniach Drogo po prostu zdecydował się na mocny atak, ten atak się udał i to tyle. Miał zwyczajnie lepszą kontrolę, a DNS też podejmował takie, no w najlepszym wypadku lekkomyślne decyzje. W jednym momencie jeszcze jak się załadował tak, że Drogo go złapał mu force fieldem Immortala, no to już wiadomo, że było pozamiatane, że już nie było nadziei. Zobaczmy, jak sobie poradzą na mapie drugiej. Good luck, have fun od DNS-a. I od Drogo też, więc pełna kulturka. No Francuz z Francuzem, więc zachowują pozory przyzwoitości.
Nie no, standardy, standardy. Oczywiście ten probka, która zbuduje drugiego gatewaya, bardzo często na poziomie wysokim jedzie na mapę, po to, żeby tego drugiego pylona ukryć, a czasami po prostu, żeby na zwiat pojechać. No ale prawie, prawie zawsze ten drugi pylon jest ukrywany. Czy pracuję gdzieś poza streamowaniem? No to zależy, czy ktoś czegoś potrzebuje, czy zdarzyło się być obserwatorem przy turniejach StarCrafta, czyli no to jest taka trochę praca, powiedzmy. Płacą w każdym razie za tę pracę, więc można tak powiedzieć. A, jest znowu ukryty pylon Drogo, ale teraz tak mam wrażenie, że będzie Stargate, no bo jest jednak dalej ta struktura. No więc tak, no można powiedzieć, że pracuję, ale nie stale, jak ktoś potrzebuje, na przykład się zdarza tak z 2, 3, 4 razy do roku. W tym roku już chyba... Wow, w tym roku już 4 razy gdzieś byłem, to bardzo dużo w sumie. Na kilka dni, ale takiej stałej pracy to streamowanie, to jest moje stałe zajęcie. A, Twilight Council, no to mnie zaskoczył pozytywnie Drogo. Oczywiście pierwsze decyzje właśnie teraz zapadły, czyli DNS wybrał Sentry Stalker, natomiast Drogo dwie adeptki. A, i to będą Dark Templary na 99%, bo i w innym wypadku ta probka już pojechałaby gdzie dalej, miałaby co robić. Drogo gra, wow. Wow, okej, gdzie DNS pojedzie? Ja tutaj tak trochę chaotycznie, ale chcę zobaczyć po prostu od razu. DNS nie jedzie w taki sposób, żeby dowiedzieć się, co jest grane. No to jest, wydaje mi się, bardzo dobry scenariusz dla DNS-a. O, on jeszcze robi 3 gej. Wow. Okej, jest mega ciekawie, bo on w sumie zobaczył, że Drogo taki bez ekspansji. No tak jakby miał teraz rzucić troszeczkę monetą, to powiedziałbym, że DNS wygrywa tę mapę. Ponieważ no Dark Templary zostaną elegancko wykryte, będzie kontratak, będzie wszystko. No ale jednak PvP wiele razy w życiu pokazało mi, że niekoniecznie wygrywa ten, który powinien. No zatem dowiedzmy się, co teraz, co dalej. Póki co obiecująco to wygląda dla DNS-a, bo jak widzicie, robi obserwatora. Pylon też wydaje się być minimalnie spóźniony ze strony Drogo. O, i elegancko nie zostanie on zauważony. Adeptka, czy ucieknie? Ucieknie. Nie powinien sprawdzić tutaj DNS nic, na to liczy też Drogo. No i jest pierwszy Dark Templar, drugi Dark Templar. No ale mamy obserwatora, w sumie DNS bardziej go ma, więc problemów być nie powinno. No i DNS też ma trochę informacji o planach przeciwnika, chociaż jeszcze nie wie o ekspansji. Mawiają, że nie ma czegoś takiego jak nieudane Dark Templary. Znakomici protosi z Polski, ale No to będzie jednak nieudany Dark Templar. Chociaż jeden. Przynajmniej nie dwa. No tak jakby w sumie teraz na chłodno to wszystko wykalkulować, to znowu no. <laughs> No chyba racja jest to, że nie ma nieudanych Dark Templarów, bo zobaczcie, że Drogo ma szybciej Nexusa swojego. W dodatku ma więcej robotników i to aż o 7 w tym momencie. Więc no to chyba jest prawda z tym, że nie ma nieudanych Dark Templarów. Po prostu Drogo lepiej robił, cały czas robił swoją ekonomię. No i teraz ma przewagę. Natomiast no też jest to oczywiście spowodowane tym, że DNS nieco więcej inwestował w jednostki atakujące, a nie w O tak, on nawet nie robi probek. A, został tutaj obserwer. No i teraz czy widzi tę smugę DNS? Nie, on zupełnie gdzie indziej skupiony. W idealnym momencie Drogo wchodzi. O, jeszcze drop z Dark Templarem, jak on fantastycznie to wykombinował. No i wszystko wskazuje nam na 2-0 dla Drogo, ale DNS nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Może będzie przerzucać w to miejsce swoje jednostki. Warpizm. Gdzie jest Warpizm? Nie ma Warpizma DNS? Okej, to coś mi umknęło, a DNS-owi to już szczególnie. No nic, musi teraz wygrać to, a nie idzie to najlepiej, bo przecież dwa Immortale ma aż Drogo. Probek potraconych cała masa, trzecia bateria się kończy, a jeszcze dwie mają cały czas trochę energii. Nie, no to w ogóle jest nieudane. Aż dziwne, że coś może się aż tak bardzo nie udać, no ale tak się właśnie stało. Drogo wygrywa 2-0 z DNS-em. Wow, okej, to było dla mnie jednak trochę zaskoczeniem. Tak, można powiedzieć, że żyję ze streama. Jakby ze streama wszystko się wzięło, wszystko inne. No cóż. Znaczy, no tak jak wspominałem, Drogo był tutaj faworytem, ale myślałem, że DNS przynajmniej mapę urwie, no to jednak, no jednak nie. <laughs> No dobra. <clears throat> Za chwilę oczywiście pojedynek przegranych, a potem pojedynek wygranych, czyli Drogo zmierzy się z Hiromerinem. Myślę, że to będzie bardzo fajne starcie, ale najpierw starcie chaotyczne, czyli DNS ze Skillowsem. No i tu bym ich bardzo blisko siebie postawił. To już jest tak, że no rzut monetą wręcz. No ale tak jakby o formie pomyśleć. Kto ma dzisiaj lepszą formę? Czy Skillows, czy DNS?
No nic mi nie przychodzi do głowy. Może DNS jest trochę lepiej rozgrzany, no bo gra dopiero co PvP, no ale zobaczymy. Ale z drugiej strony Skillos zobaczył teraz trochę, jak gra DNS. Więc ma na jego temat trochę więcej informacji. Zobaczymy. Oczywiście powracamy po przerwie. Dziękuję za oglądanie tego starcia. Trwało one jedyne 16 minut, tam z sekundami. Follow IndyStarCraft, cześć, cześć. I dziękuję Don SkyCK za suba. I Calvi 4333 również.